Zaczęło się nagrywanie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem KonuXolt, a ze mną jest Bebekłades.
Siemka.
I jesteśmy w Minecrafcie. Ostatnio sobie zakończyliśmy tutaj i zdobyliśmy skarb. I dwie mapy prowadziły do tego samego, więc wyrzuciliśmy obydwie. O, a tam coś... A, to są ryby. No i ogólnie dzisiaj przyszła czas na kontynuację. Dziś przyszedł czas na kontynuację. Dziś jest plan, żeby wejść do jakiejś jaskini. O ile jakąś znajdziemy. A jak znajdziemy, to będzie fajnie, jak jej nie znajdziemy, to będzie niefajnie, tak jak zwykle zresztą. No i tyle. A potem coś się wymyśli. Widzisz jakąś jaskinię?
Nie.
Ja chyba poszedłem zupełnie...
Mleczyki.
Gdzie ty poszłeś?
A nie widzisz mojego niku?
A dobra, to jesteś. Ja idę tam. Widzę coś.
Ja mam słodkie jagody.
W jaskini Bebekładesa nie było nic ciekawego. Ale w tej może być większe żniwo. To co tutaj ciekawego można znaleźć? Czemu mi tak Minecraft ścina?
Masz shadery i nagrywasz.
No i... O, zombiaki. Dwa.
A ja mam łuk przecież.
Ja też mam, ale bardzo zniszczony.
Łuk i 6 strzał. Mój też jest bardzo zniszczony.
Tu chyba nic ciekawego nie ma. Jedynie węgiel. Daj mi coś wykopać.
No, tam jest dalsza część.
Dalsza część?
No.
Ja już myślałem, że już nic nie ma w tej jaskini.
Jeszcze musimy spojrzeć, czy jeszcze się nagrywa. No, jest tam coś. Moim zdaniem nic ciekawego. Ale może by z tej jakby dziury zrobić jakiś prowizoryczny dom. Potem będziemy się przenosić. Co ty na to?
Okej. A ja mam dwa dynamity i nie wiem, co z nimi zrobić.
To ja tam może pójdę coś kminić. Też mam dynamit.
Wyrzucić czy nie?
Też mam dynamit.
Czy może jednak zużyć do szybszego kopania?
Jeszcze krzemień nie znalazł. Jeszcze krzemień z tamtej dziury by został. Ta muszla nie jest potrzebna, to oko nie jest potrzebne. Dynamit wyrzucę, bo też mi nie będzie potrzebny. Jakoś to przyporządkuję. Dobra.
W sumie dynamit mogę wziąć, ale tej muszli ja nie chcę. A w ogóle krzesiwa nie mam, więc jak będziemy otwarzać?
Ja mogę zrobić krzesiwo.
No, to możemy zrobić. Trzeba też obsydian nakopać, dlatego jeszcze jednego diamentu potrzebuję.
O, jest dzień. Albo wstaję.
Wstaję. Co, robimy tutaj mały domek?
Moglibyśmy. Jak na ten czas potem będziemy się przeprowadzać.
Tam jest chyba ta wiedźma, którą widziałem.
To idź zabij.
Chyba nie. Enderman z klockiem. Możemy zabudować tą jaskinię.
A masz drzwi?
Nie mam, ale mam obóz. Możemy zabudować. A tam chyba pochodnia została, to jak zbiorę. To też pochodnia została. Jak ty zbierasz te pochodnie?
O, tam były w jaskini.
O.
Ile ja mam tych kamieni w ogóle?
Ja mam ich 15.
Sporo. Znaczy mam wełnę. A bo łóżka nie, że przecież nie zrobiłem.
No właśnie, ja też łóżka nie zrobiłem.
Łóżko to jest podstawowe wyposażenie, a my tego nie mamy. Mimo że mamy surowce. Dobra, jest łóżko.
Ja zrobię sobie żółte.
Jeszcze skrzynia potrzebna. O. Nie starczy na skrzynię. Mogę pozbierać tamto drewno.
Ja mam 4 skrzynie. Znaczy już 3, bo jedną wykorzystałem. No więc zrobię taką obudowę.
Jaką budowę zrobisz?
Tutaj postawię łóżko.
Nawet mam dwa żelaza.
Tu postawię
To jak się robi krzesiwo? A tutaj jest krzesiwo. O, dobra.
to.
Mam krzesiwo.
Chcesz dwie skrzynki, które mi zostały?
Możesz mi dać.
Skąd ja mam to muszę?
Wysokie to drzewo, nie wiem, czy zetnę wszystko.
No też robisz taką ściankę.
No.
No bo jest bardziej wiarygodny.
Będziemy opuszczać ten dom?
Nie wiem.
Bo możemy tu zrobić spawn point i w razie czego, no to wiesz. Moglibyśmy tu się odradzać i tak poszukujemy wioski. Zabierzemy z wioski wszystko, co... Zabierzemy z wioski to, co nam jest potrzebne i będziemy wracać do domu i potem na kolejny ten... Potem na kolejną wyprawę. Tak jak to miało kiedyś miejsce. W ogóle po co się tak budowałeś?
Żeby nikt mi nie wszedł.
To co będzie z tym polem wolnym? Co tu jest?
Nie wiem. Moglibyśmy tutaj zrobić taką farmę. Albo zrobić, albo się podkopać trochę w dół i zrobić...
Kosz na śmieci możemy zrobić.
No i możemy też zrobić magazyn na dole.
Jak mi to ścina. 44 sztuki. Drzwi. Co tutaj jeszcze można zrobić? Mogę zrobić tarczę. Na przykład. Co jeszcze? Mogliśmy by zrobić płotek. No ale po co nam płotek? Dobra. Na razie starczy.
W sumie płotek moglibyśmy dobudować, żeby tutaj nikt nam nie wszedł.
No, logiczne.
Tylko dużo drewna jest potrzebne. W sumie tutaj jest bardzo dużo drzew, więc w sumie optymalnie.
Pająki mogą przecież wyjść. Jakby ten...
Możemy też wejść na górę i dobudować z pół bloków taki daszek.
Mam pomysła. Mam pomysła, co zrobię? O. Na przykład to tak. I będę mieć też ogrodzone. Całkiem fajny sposób. Dobra. Wszystko zebrałem. O. W taki sposób. Skrzynki.
Te skrzynki inaczej będą. O. Fajnie to będzie rozwiązane. Jeszcze pochodnią. Tu rozświetlę. O. O, tu będą skrzynki. O. Nastał nowy dzień i nastał czas, żeby skończyć odcinek. Albo jeszcze go trochę pociągniemy. Ale to zależy. Albo możemy już skończyć, bo już trwa długo.
O, jajko jeszcze zbiorę.
Dobra, no to byłoby na tyle. Nic się specjalnego nie działo. I jeśli się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Chyba, albo i nie, to zależy, czy tam... Ja nie wiem teraz, jak to skończyć. Dobra, nieważne. To było na tyle i do następnego odcinka.